Hej, cześć, dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Za mną dość ciężka noc, dlatego że kaszelek nie odpuszcza i dawał o sobie znać. Budziłam się tak naprawdę co godzinę, ale jak już rano te promienie słońca zaczęły padać przez nasze zasłony, pomyślałam, nie, ja nie potrafię, wiecie, spać do 11, 12. Wstaję, ogarnęłam się, wzięłam prysznic, czuję się troszkę lepiej i mam nadzieję spędzić dzisiaj przyjemny dzień, także zapraszam Was na vloga. I nie wiem, czy Wy tak macie, ale jak ja kupię jakiś nowy mebel do domu, jak jest coś takiego nowego, coś, gdzie można przeorganizować jakieś rzeczy, coś tam posprzątać, poogarniać, to od razu mi się chce, więc moi drodzy, nie zwlekamy, od razu zabieramy się za biuro i mam nadzieję, że dzisiaj w ogóle tutaj patrzę na <laughs> podłogę w garderobie i jest Saigon, dlatego że mamy porozkładane te rzeczy, które stały za drzwiami w naszym biurze i będzie trzeba się z tym rozprawić i też mam nadzieję, że Marcin, tak po cichu mam taką nadzieję, że Marcin ogarnie to swoje biurko i to, co się dzieje pod nim, bo jak wsunie krzesło do końca, to będzie można <laughs> przejść. Ja wiem, że może to miejsce na ten nasz nowy mebelek jest dość niefortunne, zaraz Wam ogólnie pokażę, jak to wygląda w ciągu dnia, ale myślę, że da radę i w ogóle ten mały Billy jest dość wdzięcznym meblem, dlatego że jest taki przenośny. Myślę, że fajnie by się sprawdził w razie w salonie, tam obok kanapy, albo nawet w sypialni, albo nawet tutaj w garderobie gdzieś można go dołożyć. Tak mi się wydaje, że wyglądałoby to całkiem nieźle. Na razie spróbujemy z opcją w biurze, zobaczymy, jak nam się sprawdzi, więc ściągnę wszystkie książki, sobie tam poukładam i powiem Wam, że nie mogę się tego doczekać, więc zapraszam Was do biura. O, proszę, <laughs> mój budzik dzwoni. Zróbcie sobie kawkę, herbatkę. Zapraszam Was na, mam nadzieję, przyjemnego vloga. Bawcie się dobrze, miłego oglądania. Myślę, że wiele z Was ma tak samo jak ja i uwielbia zapach nowych mebli. I powiem Wam, że jak tutaj wchodzę, to tak pachnie świeżością, taką nowością. I tak prezentuje się nasz Billy, ukryty za drzwiami. Fajnie, że wzięliśmy biały kolor, dlatego że on się po prostu zlewa i jest takim troszkę duszkiem. Przejść można i powinno być całkiem spoko, więc te wszystkie książki na szczęście udało się, nie spadły mi na głowę. Przenoszę na Bilego i tutaj sobie też troszeczkę mam zamiar poogarniać, posprawdzać. Jeszcze co prawda oficjalnie naszego wyzwania nie zaczynamy, ale już pierwsza motywacja, proszę bardzo, do organizacji swoich wnętrz domu jest. No <laughs> i naprawdę ten Billy kosztował tylko 35 funtów, więc wiecie, jak się nie sprawdzi, no trudno, nie był najdroższy, ale wydaje mi się, że powinien nam tutaj służyć i będzie ładnie, i będzie pięknie. A tutaj Jak słyszeliście w ostatnim vlogu, Marcin ma zamiar zagospodarować dwie półki i dwie będą należeć do mnie, więc myślę, że zamieszkają jakieś rośliny. Więc jeśli znacie takie roślinki, które mogłyby zamieszkać tak pod sufitem i które nie potrzebują nie wiadomo ile słońca, to możecie mi napisać, co tutaj ewentualnie dałoby radę, co by przeżyło, bo wydaje mi się, że wiosną, tak wczesnym latem będę szukać jakichś nowych roślinek, żeby tak troszeczkę się zrobiło w tym biurze zielono, bo tego bardzo mi brakuje. No, okej, moi drodzy, więc zaczynamy. Zapraszam. Moim zdaniem wyszło to naprawdę fajnie. Zobaczcie, czuję się, jakby to była taka wystawka na jednej z półek w Empiku. <laughs> Rewelacja, bardzo mi się podoba. I następnym razem, jak będę robić porządki w biblioteczce, to ja sobie poprzekładam te książki, aby one były tematycznie poukładane. Wiecie, o co mi chodzi, że tutaj na przykład sobie poukładałam na razie tak roboczo książki o mózgu, tutaj jakieś samorozwojowe, tutaj jakieś inne, gdzieś tam jest beletrystyka. Podoba mi się. Możecie dać znać, co myślicie, ale dla mnie rewelacja. Szkoda tylko, że ta półka jest schowana tak w kącie, jednak i tak będzie mi ona no, przynosić radość. Tak, tak myślę. I udało mi się zmieścić prawie że wszystkie książki oprócz Tess Gerritsen z tych półek i myślę, że tak delikatnie coś tam poukładam, ale już nie przesadzę, bo zobaczcie, o to właśnie chodziło. O, zwłaszcza ta, widzicie? One cały czas, te półeczki, one, o, ta jest spoko, ta się nie ruszyła, a ta, o, zobaczcie, no, Widzicie, co by tutaj się stało. Także okej. Myślę, że <laughs> zrobiliśmy to w ostatnim możliwym momencie i na szczęście nic nie spadło, nic się nie popsuło, ale zobaczcie. No, także uważajcie, jeśli macie takie półki u siebie i zawalacie je tak jak ja książkami albo bardzo ciężkimi rzeczami, to od czasu do czasu trzeba je po prostu sprawdzić i przykręcić. Okej. Bardzo mi się podoba, no rewelacyjnie wyszło. No piękna wystawka. Fantastico. I tak dosunęłam te wszystkie książki i myślę, że to było dobre, dobre rozwiązanie. Na razie skończyłam zmiany w biurze i jestem bardzo zadowolona i na pewno tutaj jeszcze się w marcu zadzieje, <laughs> bo przy okazji naszego wyzwania będę dalej ogarniać, ale powiem Wam, no jest rewelacja. <laughs> Troszeczkę tam jeszcze urosła taka kupeczka książek, ale myślę, że z czasem to wszystko będzie zmieniało swój kształt. Jak widzicie, niektóre półeczki są puste, z niektórymi rzeczami będę się jeszcze pewnie żegnać w najbliższym czasie, więc moi drodzy, jeszcze jeden rzut na nowego Bilego. Tak to wygląda, mi się podoba bardzo. Zostawcie mi kciuka w górę, taką okejkę na znak, że <laughs> progres jest dobry, że widzicie też światełko w tunelu, no bo ja widzę. I też możecie mi napisać, jakie ostatnio zmiany u Was w domu się zadziały, albo jakie zmiany planujecie na wiosnę, bo to jest zawsze taki fajny czas, kiedy mamy ochotę odświeżać swoje wnętrza i coś tam podziałać. No, także moi drodzy, jest zrobione, mogę ruszać z innymi zadaniami. Dawno już nie było żadnych wypieków, więc dzisiaj, moi drodzy, klasycznie sernik. Sernik krakowski z Thermomixa. Zaczynamy. Stopień trudności średni, czas przygotowania 40 minut, czas całkowity 5 godzin, więc na wieczór powinno być gotowe. Mam przynajmniej taką nadzieję. Rozpocznij gotowanie i let's go! Kto tęsknił? Kto tęsknił za pieczeniem? Widać, Magda się znowu stresuje.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough.
Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.
Zobaczcie, jaką piękną kratkę Marcin zrobił. No cudownie. Wkładamy sernik do piekarnika na godzinkę. Niech się piecze.
55 minut, 170 stopni, nie?
Pięknie wygląda, ale takie...
Ustawiłaś timer, czy nie?
Ustawiłam. Ale takie jest, takie lejące bardzo.
No wiem właśnie.
Dobrze. Wkładamy. Zobaczymy, co z tego będzie. Pierwszy sernik krakowski w życiu.
Taki trochę na dwa razy krakowski, bo nie ma rodzynek.
No, bo ja nie wiem, kto lubi rodzynki.
Ja.
Lubisz?
Aha.
Serio?
A rodzynki mogę same jeść.
Nie. Dobra, ustawiam tutaj jeszcze timer. Będą dwa. Niech będzie. Okej. I teraz co?
Już będzie bulgotać zaraz.
Sernik pozostawić w piekarniku przy uchylonych drzwiczkach 2-3 godziny później.
O kurza, stopa aż tyle?
I potem robimy lukier.
Okej. Okay.
Ale to już później. Dobra.
2-3 godziny. No, żeby tak stopniowo stygł, tak?
Tak, tak, bo żeby nie opadł ci od razu.
A widzisz.
O to chodzi. Ostudzony sernik posmarować lukrem za pomocą pędzelka. Sernik krakowski podany.
Nie, my wylejemy lukier po prostu.
Dobrze. Teraz na razie mamy.
Ja lubię, jak jest dużo lukru na cieście.
I to dobrze. Okej, dobra. Timer jest odpalony. I ogarniamy, sprzątamy.
Sprzątamy.
Ty robisz rosołek dzisiaj?
No, zaraz zrobię.
A ja w międzyczasie zrobię też lunch.
To ty sprzątaj, a ja zacznę robić rosół w takim razie.
Dobra, a ja zrobię też...
A, zakupy trzeba rozpakować w ogóle, bo jeszcze miałaś zobaczyć, co tam ci co ci kupiłem, ale dobra.
Ja bym chciała zobaczyć, ale zobacz co tutaj się...
No dobra, to zobacz szybko.
Tak?
No.
A, bo Marcin, słuchajcie, Marcin pojechał na chwilę i wrócił z tobołkami.
<laughs>
Ale tak, słyszałam, że... Dobra. Po pierwsze słyszałam, że się bardzo opłacało kupić kapsułki do naszej zmywarki Finish i one są najlepsze.
Tak. <laughs>
<laughs> Duszki. Ile zapłaciłeś?
6,98.
6,98, bo była zła cenówka podobno w sklepie.
No, sałat.
Więc bargain za 90.
Wiesz co, nie mogłem, bo naprawdę Autentico nie mogłem znaleźć nigdzie cenówki od tego, no nie?
O! No, no, no.
I wiesz, i wszędzie było 75, 63, 20, 38, a 92 nigdzie nie było, a cała półka tego była, tak? No dobra, biorę, najwyżej <laughs> będę, wiesz.
I wyskoczyło ci przy kasie 14 funtów.
Że wyskoczyło 14 funtów.
Poskarżyłem się i zostałem za tą cenę, więc...
Detol, ściereczki antybakteryjne, ale tak było.
Trochę z premedytacją, ale tak było. No niestety, sorry.
No. <coughs> Przepraszam. Ściereczki, Detol antybakteryjne to jest nasz must have w domu. Widzę, że kupiłeś chrupki.
Tak. Ostatnio miałaś ochotę.
Gusto? Ty miałeś ochotę.
Ty miałaś ochotę.
I jeszcze jedno opakowanie, jakiś tutaj budyń. Tutaj też jest prezent dla mnie, nie widzę.
Nie, tam nic nie ma dla ciebie.
Nie ma. Ale! Uuu! No dobra, zaczynamy od przyjemności. Wczoraj dostałam bukiet kwiatów, dzisiaj dostałam Raffaello. Ja kocham Raffaello. Ja kocham kokosowe Raffaello. Ja kocham Bati, ja uwielbiam wszystko, co jest kokosowe. Więc proszę. Dostałam herbatkę Twinings. Tak a propos, ostatnio skończyłam jedną herbatkę, muszę wam pokazać. Defense. Cytrynowo-imbirowa zielona herbata. No bardzo fajnie, chętnie sobie wypiję, wiesz? Bardzo, bardzo chętnie sobie wypiję, zaraz zrobię.
No wiem.
I tutaj mamy kawę. 4 na 5, japońska kawa numer 1, arabika 100%. Gdzie ją kupiłeś w Waitrosie?
Jutro się.
U Eshima. Będą testy, bo skończyliśmy naszą włoską kawę i nie mamy niczego tak naprawdę dobrego.
Mamy. Z Francji jeszcze.
Mamy? A, ja zapomniałam. I jeszcze mamy Sahara kawę. Ja zapomniałam.
No, to nie wiem, czy będzie dobre.
A, i widzę jeszcze jedna. Natural Spirit. Bardzo lubimy kawę z Union. Raczej się nie nacięliśmy, więc myślę, że też powinno być ok. Ale sobie przetestujemy. I tutaj widzę
<laughs>
imbirki, ale... A, wziąłeś też turmeric?
Wziąłem.
O, bardzo fajnie. Mamy też kurkuminowe szoty i nowość, to Maciej mi wysyłał akurat zdjęcie. Immunity 7 Times Shots. Mamy imbir, ananas i szpinak.
I jalapenos.
To ja nie wiem, spicy. Ja nie wiem, czy ja będę...
<laughs>
Zrobimy test? Chcesz zrobić test? To zróbmy szybko test jeszcze.
No to dawaj.
Dawaj, po szocie. Do kiedy? No 26 marca, bardzo spoko. Dobra, zrobimy teścik, ja się boję.
Jak Magda jak w kreskówkach będzie
Tak, ja się będę trząść.
para z uszu pójdzie.
Bez kitu. A maczę musimy dzisiaj jeszcze wypić. Nie piliśmy jeszcze maczy. Nie, nieładnie pachnie. Ja się boję.
Serio?
Pachnie tymi soczkami, co kiedyś robiłam. Pachnie pietruszką i jabłkiem.
O, pamiętam, to dobre było.
Dobre było, nie? Myślę, że Thermomix by fajnie to przemielił. I chyba trzeba wrócić do takich.
A na co to było? Czemu my to pili?
To było na włosy. Nie jestem na to gotowa.
Dobra, no to hyc.
Ej, spodziewałam się czegoś innego. Okej, drapię.
Drapie w gardło. Ale
Ej, może ja się przyzwyczaiłam, bo tyle tego imbiru ostatnio piję.
to też tak myślę, że wiesz, bo ostatnio nawet piliśmy ten, ja z butelki ostatnio taką
Extra strength.
ćwiartkę butelki wypiłem z butli nawet.
Ej, całkiem dobre. Tak, trochę taką trawą zajeżdża. Taką zieleniną bardzo.
Szpinak.
Nie, spoko. Podoba mi się, dziękuję.
No powiem ci, że myślałem, że będzie gorsze.
No, też myślałam. Ej, dajemy okejka. Dobra, ja ogarniam, a ty robisz rosół.
Tak, a ja robię roz.
I potem robię lunch.
You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough.
A po gotowaniu czas na maczę. Chcesz maczę?
Chętnie.
Zrobić ci maczę? Robię maczę w nowych kubeczkach. Także zaczynamy nasz rytuał, taką ceremonię. No cześć, ziewasz.
Wziąłem.
Ziewasz. Słuchajcie, nasz sernik tutaj ładnie się schłodził, wygląda naprawdę dobrze.
Kratka znikła.
No, powiedzmy. Jest okej, jest okej.
<laughs> Paski zostały.
Tutaj rosołek, ale wyszło ci taki tłuściutki, piękny, żółciutki.
Taki ten. Ty to taka jak pasy, czekaj, no, czy kto to był? Cracovia to była?
I co było w Krakowie?
Pasy? No pasy.
To było w Krakowie?
No Cracovia, Kraków. Zespół, znaczy team piłkarski.
A nie wiem, nie wiem.
No, oni chyba.
Ale pasy.
Pasy, no bo mieli biało-czerwone takie te koszulki w pasy.
Robię lukier, licząc na to, że jeszcze będziemy w stanie dzisiaj Spróbować.
<clears throat>
Chociaż kawałeczek zjeść tego serniczka.
Chociaż kawałeczek takiego serniczka, taki tyci tyci.
Chociaż kawałeczek. Mam taką ochotę. Dobra, teraz będę robić cukier puder. Także będzie głośno.
Teraz będzie głośno teraz.
Będzie bardzo głośno. Thermomix się wszystko ogarniał sobie.
No to siup.
No, a i tylko nad czym ubolewam.
No to właśnie, żeby suche było, Ewa.
Przefarbowało mi.
Jeszcze jak. Od czego?
Kurkumy.
O, szok. Nie, to spokojnie, to zejdzie kwaskiem z cytryny albo octem.
No. Nie, no to z czasem zejdzie, ale wiesz, ale trochę mi przykro. To chyba znak, że trzeba wymienić Thermomixa.
No wiesz co, to ja wolę kupić nowy dekielek. Na to mnie nie zrobisz.
Poczekajcie, poczekajcie. Dobra, będzie głośno.
<coughs>
My zatrudniliśmy do jakiegoś pirotechnika? Chyba tak. Teraz będzie.
Wow.
No ale jest. Dobrze. Sok z cytryny.
Ty, no to wszystko do rosołu leci.
Każdy chyba wie.
Ej, co się dzieje w ogóle?
Dobra.
Cukier jest.
Cicho, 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 cicho.
Cukier się w powietrzu <laughs> nosi. Ktoś już nie wiruje, patrz.
W tym domu cukier się dymi. Dobrze, a teraz sok z cytryny. No dzieją się rzeczy, dzieją się rzeczy.
To Thermomix też ci wymiesza?
Thermomix wszystko zrobię.
No to ojej, jak do tego doszło?
No, ja ostatnio dużo gotuję w Thermomixie. Serio, bardzo dużo. 35, 35, 35, będzie jest 35, rewelacja. Założyć miarkę. Proszę bardzo. I idziemy z tym. Dobra, i teraz szykuję. Ej, serio to się nadymiło wszędzie. I gotowe. Dalej. Ostudzony sernik posmarować lukrem za pomocą pędzelka. Voila. Jest i lukier. Pędzelek też mam.
Ja tam wylej wszystko na to.
No tak zrobię.
No właśnie.
I zaraz będę to jeszcze... O proszę, twoja kratka zniknie.
Ale tego lukru...
Można zawsze więcej jeszcze.
Kot napłakał. Ja to lubię, jak tak jest, o, tak grubo, a nie.
No też, bez przesady.
No nie, no. No jak taki biały ten. <laughs>
O.
No,
Nie narzekamy, nie narzekamy.
nie narzekamy, kto narzeka.
No zobacz, fajnie to wygląda. Podoba mi się. A ty co myślisz?
Niż to był mój pomysł.
Co był twój pomysł?
No sernik krakowski.
Co? Tak?
No!
Nie przypominam sobie.
No tak, oczywiście.
Ale zobacz, fajnie to wygląda. A jaki ciężki skubany jest.
Te?
Dobrze, potem zrobimy pierwsze wrażenie.
Jaki dmucha.
A w międzyczasie sobie odgrzejemy rosołek.
Dobra, to weź tutaj dojedź tu ładnie, a to sobie odkroimy jako pierwszy ten.
Dobrze, ładnie jest.
Dobrze. No ładnie, ładnie.
Rewelacja. No, super.
Brawo.
Voila!
Gratulacje.
Nie ma za co, 5 zł i kaczka się należy. Długo nie wytrzymaliśmy.
Dobra.
<laughs> I kroimy, sprawdzamy, testujemy. Zrobimy wam test smaku. Zrobimy wam tę przyjemność i sobie również. Proszę, Marcinie. No, wygląda całkiem spoko. Kto to wszystko zje? Nie mam pojęcia. Ładnie to kroisz.
Tak.
No. Najgorzej wyciągnąć ten pierwszy kawałek, nie?
Jaki dmucha.
No powiem ci. Czy to się dopiekło?
To się okaże, najwyżej za karę.
Nie, dopiekło się chyba. Wygląda przyzwoicie. Sernik krakowski. Moja mama od razu poznała, że to jest sernik krakowski.
Musisz się eksperta zapytać właśnie.
Zobaczyła tylko, jak wygląda tutaj na wierzchu. Mówi, tak, to jest to. No niby to. No dobra. To czyń honory.
Ty masz smak.
Ja tutaj też mam łyżeczkę. Co uważasz? Ty jesteś znawcą serników, więc proszę, szczerą opinię. Słucham?
Jestem zawsze serników, okej. Brakuje mi tu
Rodzynek.
rodzynek i skórki pomarańczowej.
<laughs>
<laughs>
Okej, a oprócz tego? Od 1 do 10?
No dobra.
Dobra? Dobra. Tutaj spróbuję.
Albo skórka z cytryny, Marcinek.
Albo i tak.
Nie no, dobra. Bardzo dobra. Mhm.
Nie dmuchał.
Mhm. Bardzo dobra. Smacznego.
O.
Mama, zapraszam. Wpadaj na sernik. Tak, trzeba poczekać, aż woda się ugotuje.
<laughs>
Bo na rano musi być gotowa, bo rano zawsze jest szklaneczka wody. I ogarnęłam W sumie kuchnię, więc rano będzie się przyjemnie wstawało. Nie wiem jak ty, ale ja uwielbiam, kiedy jest pozmywane, kiedy jest pusto w zlewie, kiedy kuchnia jest czysta i wstajesz i tak mówisz, to będzie dobry tydzień.
Zgadzam się. <laughs>
To będzie bardzo dobry tydzień. Jutro tak sobie powiem.
Okej.
I w ogóle przychodzę już, w sumie przychodzimy się pożegnać w tym vlogu.
Sorry.
Jak widzicie, niektórzy ziewają, niektórzy idą się kąpać. Zjedliśmy rosołek, był pyszny. Naprawdę świetny, dziękuję Ci bardzo. Postawił mnie ponownie na nogi, bo to jest drugi rosół w ciągu 2 tygodni, jaki ugotowałeś.
W ciągu tygodnia?
No ponad.
No około.
Ponad tygodnia. I co chciałam powiedzieć?
Ale tam dzień w tą czy w tą.
A, wiecie co sobie obiecałam, że pójdę dzisiaj o 23 spać. I mam zamiar.
Już nie dotrzymasz tej obietnicy, ale myślę, że 23:30 jest realna.
Nie dotrzymam, bo idę się szybko wykąpać i chcę. Nie no, przed północą muszę iść spać. Bo wtedy rzeczywiście się najlepiej wysypiam. Najbardziej regeneruję. Wiadomo. O, widzę, skoro okulary ściągasz, to już jest grubo.
To już idę spać.
No. Chciałbyś coś powiedzieć?
Bardzo dobry sernik ci wyszedł. Polecam.
Krakowski.
Polecam.
Taki bardzo taki puchaty, wiecie, taki leciutki, taki przyjemny jest ta konsystencja.
Tylko, no taka chmurka. <laughs>
No jak dla mnie rewelacja, ja lubię.
Subcio. No tylko brakuje tej skórki właśnie i rodzynek, ale jak to...
No, ale ten lukier daje dużo, bo jest taki troszeczkę taki cytrynowy posmak.
No. To prawda.
Więc jeśli nie robiliście kiedykolwiek, jakkolwiek krakowskiego sernika, to warto. Warto zrobić.
Thermomix.
No z Thermomix, ale myślę, że jakiś przepis też się znajdzie w internecie.
Sorry.
Dobrze, bo już czuję, że mnie tutaj coś trzyma, zaraz będę kaszleć, więc żegnamy się.
Mhm.
Mam nadzieję, że ten vlog wam się podobał. Nie wiem, jak długi wyszedł i czy ja w ogóle tutaj coś sensownego dzisiaj powiedziałam. Mam nadzieję, że tak. Nie mam pojęcia w ogóle. Ten dzień był jakiś taki dziwny.
No wiem.
Niby krótki, a długi. Dużo, dużo się tak porobiło, ale z drugiej strony jakbym nic nie robiła.
Tak. Ale powiem ci, że ja na przykład czuję, że sporo robiłem mimo wszystko.
<coughs> No ja właśnie też, ale z drugiej strony tak, kurde, co ja dzisiaj zrobiłam?
Ale ten wypad na zakupy mnie tak trochę rozbił.
Nie dziwię się.
No.
Bo nie był zbyt potrzebny, ale... Nie no, z drugiej strony był potrzebny.
No, potrzebny był. Traflu mi się udało dostać.
No ja wiem. No rewelacja.
No.
No, trzymasz mnie w ryzach jeszcze.
No ba.
Dobrze, moi drodzy.
Raz jeszcze po ogórku kiszonym.
Tak, po imbirku.
Sorry.
Jeśli wam się podobało, zostawcie kciuka w górę. Jeśli nie subskrybujecie tego kanału, to zapraszam do subskrypcji. I widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym filmie na kanale. Na razie. Pa! Dobrego dnia.